To była wiadomość, której nikt się nie spodziewał. 21 sierpnia, w dniu swojego planowanego koncertu podczas Top of the Top Sopot Festival, zmarł nagle Stanisław Soyka, artysta, którego muzyka od lat towarzyszyła Polakom. Śmierć 66-letniego muzyka pogrążyła w żałobie nie tylko jego rodzinę i przyjaciół, ale również fanów i całe środowisko artystyczne. Od tamtej chwili w mediach, internecie pojawiało się jedno pytanie: gdzie i kiedy będzie można pożegnać artystę? Teraz poznaliśmy pierwsze szczegóły dotyczące uroczystości pogrzebowych. Soyka został znaleziony martwy w hotelu, w którym przebywał podczas festiwalu w Sopocie. Kilka godzin wcześniej uczestniczył jeszcze w próbie, a wieczorem miał wystąpić na scenie Opery Leśnej o godzinie 20:55. Zamiast muzyki i oklasków publiczność usłyszała komunikat prowadzących, którzy po otrzymaniu potwierdzenia od rodziny poinformowali o tragedii. Dziś wśród naszych znakomitych artystów, którzy mieli wystąpić na tej scenie, był także Stanisław Soyka. Kiedy koncert już trwał, dotarła do nas informacja, że Stanisław Soyka nie żyje, mówił ze sceny Mateusz Hładki. TVN wydał również specjalne oświadczenie, wyjaśniając powody nagłego przerwania transmisji. Prokuratura wszczęła postępowanie w sprawie śmierci artysty i przeprowadzono sekcję zwłok. Na wyniki trzeba będzie jednak poczekać około miesiąca, ponieważ konieczne są dodatkowe badania toksykologiczne i histopatologiczne. Dla bliskich i fanów oznacza to trudny czas niepewności, w którym jedyne, co pozostaje, to wspominać jego muzykę i osobę. Soyka od lat zmagał się z problemami zdrowotnymi. W 2021 roku przeszedł ogromną metamorfozę, zrzucając aż 30 kg. Ważyłem 123 kilo. Przyjaciółka, pani doktor, zmierzyła ciśnienie i powiedziała: na badania. Poszedłem na tygodniowy przegląd do Łodzi, wspominał w 2023 roku w wywiadzie dla Twojego Stylu. To właśnie wtedy wykryto u niego cukrzycę typu 2. Zmiana trybu życia i diety poprawiła jego kondycję, ale zdrowie artysty wymagało ciągłej troski. Dziś, po jego nagłej śmierci, uwaga skupia się na ostatnim pożegnaniu. Jak ustalił Fakt, uroczystość pogrzebowa Stanisława Soyki odbędzie się w drugim tygodniu września i będzie miała charakter państwowy. To niezwykłe wyróżnienie, zarezerwowane dla osób szczególnie zasłużonych dla kultury i życia publicznego w Polsce. Trudno jeszcze mówić o konkretnej dacie, wszystko jest ustalane, natomiast będzie to drugi tydzień września, a uroczystość pogrzebowa będzie miała charakter państwowy. Stanisław Soyka spocznie na warszawskich Powązkach, przekazała osoba z jego otoczenia. Decyzja o takim charakterze pogrzebu to wyraz ogromnego uznania dla dorobku Soyki.
Jego twórczość była czymś więcej niż tylko muzyką, towarzyszyła ludziom w ważnych momentach życia, budowała wspólnotę emocji i wartości. Tolerancja, Cud niepamięci, Play It Again czy liczne interpretacje poezji śpiewanej to utwory, które zapisały się w historii polskiej muzyki i pozostaną z nami na zawsze. Warszawskie Powązki, gdzie spocznie artysta, to miejsce szczególne, nekropolia, na której znajdują się groby wielu wybitnych postaci polskiej kultury, sztuki i historii. To symboliczne dołączenie Soyki do grona tych, których życie i twórczość ukształtowały tożsamość naszego kraju. Dla fanów i przyjaciół będzie to przestrzeń, w której będzie można oddać mu hołd i zatrzymać się na chwilę refleksji. W mediach społecznościowych trwa nieustanny strumień wspomnień i kondolencji. Fani piszą o koncertach, które zmieniły ich życie, o chwilach wzruszenia i radości, które zawdzięczają Soyce. Muzycy i artyści publicznie wyrażają swój żal, podkreślając, że odszedł nie tylko wielki głos, ale też człowiek wyjątkowej serdeczności i autentyczności. Pogrzeb Stanisława Soyki będzie nie tylko ceremonią pożegnania, ale także symbolicznym momentem, w którym Polska podziękuje mu za dekady twórczości. Dla rodziny i przyjaciół to bolesna chwila, dla fanów możliwość wspólnego uczczenia pamięci artysty, którego utwory na zawsze pozostaną w naszej kulturze. Tu Alicja, a to mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś opowiedziałam Wam o pierwszych szczegółach dotyczących pogrzebu Stanisława Soyki. Jeśli chcecie być na bieżąco z dalszymi informacjami i wspólnie wspominać jego niezwykłą twórczość, subskrybujcie mój kanał i zostawcie komentarz. Napiszcie, który utwór Soyki był dla Was najważniejszy. Niech jego muzyka dalej żyje w naszych sercach.